Nasz komisarz zmierzy się, czyli Piotr Serafin, którego odsłuchujemy w Parlamencie Europejskim. To nie są jeszcze oficjalne hearingi, to są nieoficjalne spotkania. On będzie musiał zaprezentować budżet europejski po roku 2027, kiedy będzie trzeba również spłacać gigantyczny program pożyczkowy, przynajmniej 421 bezzwrotnych grantów, które stanowią 27 krajowych planów odbudowy. Więc stanie przed bardzo trudnym zadaniem, jak to spłacać bez nowych źródeł zasilenia budżetu europejskiego. I to jest chyba najtrudniejsza część jego misji. A polska prezydencja będzie musiała poradzić sobie z implementacją Zielonego Ładu. Będzie on rozmiękczany pod wrażliwość publiczną, tak żeby w ogóle ocalić Zielony Ład. Trzeba to robić mądrze, z wyczuciem nastrojów społecznych. Tak samo nie można za bardzo galopować ze zmianami traktatowymi w Unii Europejskiej, czyli wyrzeczeniem się zasady jednomyślności w bardzo wrażliwych kwestiach polityki zagranicznej i obronnej. Będzie nacisk ze strony parlamentu, żeby zmienić traktat i odchodzić od jednomyślności, ale to nie jest stanowisko większości krajów. Także sporo wyzwań, ale dla mnie jako budżetowca tym najważniejszym jest rzeczywiście sporządzenie porządnego, broniącego kohezji, bo Polska powinna być ciągle największym beneficjentem budżetu Unii Europejskiej.